Witajcie, po tej stronie Kinga. To jest chyba już moje ostatnie podejście do nagrania i pokazania Wam tego albumu. Za pierwszym razem skończyła mi się pamięć w telefonie, <laughs> za drugim razem spadł mi statyw. Już na samej końcówce, więc trzeci do trzech razy sztuka. Także lecimy. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać kolejny album. To chyba będzie ostatni już na ten moment, bo już czuję, że trzeba po prostu pobawić się czymś innym. I teraz tak, to jest ostatni album z tej serii, których ja miałam papiery actionowe. I zaraz Wam pokażę, jak go wykonałam. To jest tak, wygląda w ten sposób. Zrobiłam go dla siebie. Miał być takim grudniownikiem z dniami i tak dalej, ale notabene nie ma tych cyferek. A album prezentuje się w ten sposób. To jest ta kolekcja. Zaraz Wam pokażę. Gdzieś tu mam pod ręką. To jest ta kolekcja papierów. Jeden taki bloczek w zupełności wystarczy. I ja dodatkowo bazę jeszcze robię z papierów też z takiego bloku kupionego też w Actionie. Tam są chyba trzy kolory, jest właśnie kraftowy, czarny i biały. I tutaj użyłam właśnie tych kraftowych stron. I już Wam też pokazuję. Tak wygląda. Tak. Tak. Dodatkowo strony te podbite są tak tym papierem lustrzanym. Tutaj też. Tutaj też. I od dołu też. Cała okładka wykonana jest z papieru laminowanego. I też już Wam pokażę. Do zrobienia okładki użyłam tu arkusza papieru z tego bloczku actionowego. On jest bardzo, jest tam kilka, on jest bardzo taki cieniutki, więc łatwo było mi go zalaminować w folię. Tu to jest laminowanie bodajże na zimno. W każdym bądź razie to jest folia. Też tylko kilka złotych kosztuje w Actionie. Także tu mi się nic z tą okładką nie powinno dziać. No, więc tak wygląda. I zaglądamy do środka, co tutaj mamy. I na pierwszej stronie tutaj jeszcze użyłam sobie takiego napisu Polar Express. Tutaj się wszystko świeci. To też jest napis <clears throat> użyty z arkusza z papierem welinowym z wypychanek actionowych. I tutaj mamy tak. To podnosimy do góry. Tu jest miejsce na zdjęcie. Tutaj jest kolejne. I kieszonka.
Tak. Kolejna strona prezentuje się w ten sposób. Tutaj. Tak. Tu mamy miejsce na zdjęcia. Na kolejne. I tutaj mamy taką ładną grafikę z kolekcji. Ośnieżony domek. Bardzo mi się ta grafika podobała. I do tego całość jeszcze jest otwierana do góry. I tu również mamy kieszonkę z matą. I otwieramy w ten sposób. Tutaj mamy reniferki z actionowych die-cutsów. Miejsce na zdjęcie. Maty są pod wymiar zdjęć, także jak sobie przyłożę, to idealnie będzie mi pasowało. To jest zdjęcie z poprzedniego roku, z gwiazdki. <laughs> I teraz tak, tu jest kolejne miejsce na zdjęcie, tutaj kolejne. I tu jest wolne miejsce. Tu jeszcze się zastanowię, czy tu po prostu przyjdzie mata, czy po prostu jakiś tam obrazek. Jeszcze zobaczę. I tutaj też całość podnosimy do góry. Tutaj mamy taką delikatną ozdobę z napisem. I ona jest tutaj. Tu jest belly band i książeczka na kolejne zdjęcia. Tutaj następne. Następne zdjęcia. Tu są 10 na 10. Całość zamykamy. I jeszcze tutaj z tyłu mam ukryty notesik. Do wykonania notesiku też tu użyłam sobie tych stempelek, których miałam takich świątecznych. Tak. I to jest, no, mogą tu, nie wiem, przepisy może będę umieszczać, jakieś notatki, co kupić, tak na pamiątkę. Taki notesik tu z tyłu. I ostatnia strona, rozetka. Ja ostatnio w tych rozetkach jestem zakochana. O, one mi się podobają. Takie rozetki. Ona jest na magnesiku. Tu jest kolejny magnesik, więc trzyma, mocno trzyma. I tutaj mamy kolejne miejsce na zdjęcia. I tutaj następne. I tak prezentuje się cały albumik. I tylko Wam jeszcze pokażę.
Jeszcze Wam tylko pokażę, że została mi ostatnia kolekcja, którą kupiłam w tym roku w Actionie. To jest ta kolekcja. I teraz, żeby mi tu statyw nie spadł. Mam mało miejsca na biurku. A zaraz Wam pokażę. I pokażę Wam stronę. O. Ja jestem w ogóle zachwycona tymi stronami. One są przepiękne. Mam już od kilku miesięcy mam wycięte takie koła z berimaty. No, one są pomaziane, ale tutaj, wiecie, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ładnie je papierem owinąć i zrobić z tego album. I teraz Wam powiem, że będzie mi tu świetnie to koło pasowało, wiecie, na ten księżyc, nie? Także on cały zostanie tutaj wykorzystany na tą okładkę. Tylko czekam za tym gwiazdorem, bo może mi takiego, wiecie, dzikiego zwierza zielonego z zębami przyniesie, żeby można było tutaj takie ładne dziurki porobić. Dlatego ta kolekcja będzie czekała chyba do święta, że tak powiem. Ale jest, powiem Wam, świetna. Bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy już ją widziałyście. Tu taka jest, o, tak sobie ładnie gwiazdki błyszczą. Widoczki ładne. Tu następny gwiazdor na tle. No jest, o, zaraz mi spadnie znowu statyw. O, tutaj są też takie świetne. Po prostu świetne. Ale tak jak mówię, to poczeka już do po świętach i następny album będzie świąteczny dużo, dużo później. Mam nadzieję, że ten albumik Wam się podoba. Tak jak mówiłam, jest prosty w wykonaniu, przyjemny. Zachęcam jak najbardziej do zrobienia sobie takiego dla siebie. I na dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Pa!